Cześć wszystkim, to ja wasz Madam. Witajcie w mym e, filmowym kąciku. Słuchajcie, przysłuchiwałem się waszym, e, no po prostu potrzebom e, i e, postanowiłem, e, nie wiem, wręczyć was może w jakiś sposób, bo może na przykład jesteście ciekawi na temat jakichś filmów, e, a nie wiem, nie chcecie jednak ich obejrzeć, albo nie macie czasu, albo coś, więc ja wam po prostu je opowiem w skrócie, żebyście po prostu zaoszczędzili czas, no nie ma za co. E, więc e, zaczniemy od e, dzisiaj w pierwszym odcinku od takiego skromnego dzieła, e, które nazywa się Ludzka Stonoga. Wyobraźcie sobie, że kilka dni temu miałem okazję po raz pierwszy ujrzeć ten film. Jest to film z dwa tysiące dziewiątego roku, holenderski, więc no myślę, że właściwie wypada e, zastosować, e, że tak powiem, śmieszny papierosek w trakcie oglądania, no bo to, no żeby mieć szacunek, tak, do kraju. E, no i e, no jak sama nazwa mówi, mm, no jest to film, ja bym to tak skategoryzował jako film e, interesujący, bo tak zastanawiałem się, gdzie go przypasować i, e, i, i nie przypasowałbym go do horroru, chociaż tak jest opisywane. Nie był on też jakiś taki, nie wiem, super zabawny, e, wiecie, wiecie, w stylu jakiegoś takiego głupiego filmu, po prostu źle zrobionego klasy Z. E, no był momentami obleśny, no ale jakby, wiecie, przeżyłem już swoje, więc już niełatwo zrobić na mnie wrażenie. Mm, więc, no, ale jakby, no powstał już jakiś czas temu i kiedyś było też o nim głośno i tam powstało kilka części tego, no, kontrowersyjny. Yy, a jakoś tak zawsze tak miałem go na uwadze i tak myślałem sobie, no fajnie, fajnie, ale to chyba jeszcze nie ten czas. Myślę, że trochę jakoś, nie wiem, nie, nie, nie wiedziałem za bardzo, jak go ugryźć, że tak powiem, i czy to jest to, czego po prostu potrzebuję w danej chwili. No, kilka dni temu stwierdziłem, że to jest właśnie ten moment, a więc zacznijmy. Wyobraźcie sobie, że mamy dwie e, młode kobiety, Amerykanki, które podróżują po Europie. Więc jakby wiadomo, że to się skończy źle już, bo hostele i to wszystkie, ile tych filmów było, że e, <clears throat> Amerykanie przyjeżdżają do Europy i nigdy nie wracają. Ogólnie z jednej strony y, podoba mi się to, y, jakby taki zamysł, bo myślę, że może to część Amerykanów zniechęcać do przyjechania do Europy, odstraszać, ale z drugiej strony nie wiem, czy to ich też nie zachęca, nie? Bo wiecie, Specyficzni ludzie. Mm, e, no i one zatrzymują się w Niemczech, więc jakby jest źle, razy dwa. Mm, mają jakiś tam problem. Jeżeli czegoś nie pamiętam, to nie do mnie wina, tylko do papieroska. E, no i e, zatrzymują się, gdzieś tam mają problem z czymś tam i zatrzymują się, jakiś dom jest taki i one tam do niego dzwonią. I okazuje się, że rzeczywiście jakiś totalny creep mieszka w tym domu, bo jakby inaczej, nie? Mm, który wygląda totalnie jakby, e, no, nie za ciekawie. No i on je zaprasza do domu, jest przy tym mega creepem, wypytuje je w stylu coś, czy są same, więc jakby, mm, no nie wiem. E, no ale one e, jakby są bardzo szczęśliwe. No i koniec końców e, on tam je mm, usypia, e, chyba wrzuca im coś tam do picia e, i one się po prostu e, budzą w pewnym momencie, nie wiem, w jakiejś piwnicy, nie? Przykute do takich łóżek, wiecie, szpitalnych. No i okazuje się, że tam są jeszcze, jest dwóch kolesi jeszcze. Jeden z nich jest jakimś chyba blondasem, a drugi jest Azjatą. Jakby mówię po prostu, żeby rozróżnić, ponieważ ten jeden z nich zaraz zginie i to jest ten blondas i on zostanie zastrzelony przez tego psychodoktorka, ale właściwie nie wiadomo za bardzo, o co chodzi, dlaczego. Mm, bo on jakby mówi coś tam, że no, że on tutaj nie pasuje. I go zabija po prostu, okej. No dobra. E, po co one tu, to oni tutaj są wszyscy, nie? E, więc e, okazuje się, że ten doktorek, bo on w ogóle robi przed nimi cały wykład, gdy oni są tam przykuci do tych łóżek, mm, jest jakimś, był, był swego czasu chirurgiem, który specjalizował się w jakby, nie wiem, rozdzielaniu e, syjamskich rodzeństw. Wiecie, o co chodzi? Mm, no i e, no nie wiem, jest chyba już na emeryturze i nudzi mu się, więc e, postanowił być pierwszą, pierwszym lekarzem, pierwszą osobą, która e, połączy mm, ludzi po prostu w taki sposób. Dlaczego? No bo ma taką ochotę, jest Niemcem. E, I, e, no i ma ładny dom i już jakby nic więcej nie potrzebuje od życia, prócz, prócz ludzkiej stonogi. E, już jakby wypróbował wcześniej to na swoich psach, co też e, było tam widać gdzieś tam e, w jakimś momencie, bo było jakby zdjęcie, że on te psy właśnie połączył tak ustno-odbytniczo. Mm. E, no i ogólnie e, też tam w pewnym momencie wcześniej był grób tych psów e, na posesji, więc no No, eksperyment się udał chyba, bo powstało to zdjęcie, ale później już było gorzej. No więc on właśnie taki był i to były te trzy psy, więc on miał tutaj trzech ludzi, więc postanowił zrobić z trzech ludzi taką ludzką stonogę, więc właściwie sześcionogę. E, no i, e, no ale ogólnie, jak się pewnie domyślacie, mm, ci ludzie no nie byli jakoś za bardzo zadowoleni z tego faktu, no nie wyrazili zgody na to, e, też jakby nie otrzymali żadnych informacji, co w zamian będą mieli i po prostu tak właściwie, no nieuprzejmie, no ale wiecie, zna-, znamy Niemców, chodzi na historię. E, no i, e, w końcu jedna z tych dziewczyn, e, na, te, jedna z tych dziewczyn, czekajcie, jak to było? Jedna chyba była jakaś uśpiona czymś, e, a druga postanowiła uciec. E, I oczywiście nie udało jej się uciec, tylko w sensie gdzieś tam po tej chaciach uciekała i gdzieś tam ten koleś miał, e, e, basen w domu. Mówiłem, bogaty. E, I, e, ona do tego basenu wpadła, on tam biegał za nią, e, mm, z tym, z tą, z tym, z tą strzelbą, a bo on w tej strzelbie miał też takie te, wiecie, usypiające. E, no i ona coś tam była taka, że no dobra, zabij mnie, bo wolę zginąć, nie? Bo on, on był taki, e, że właściwie chyba nie, bo mówił jej, że, mm, że przez to, że uciekłaś, to będziesz tą środkową częścią, czyli będziesz miała najgorzej, bo ci rozetnie i przód, i tył. Mm, a to wszystko będzie musiało się przecież goić. Po czym nagle zaczął, nacisnął jakiś przycisk, który jakby zamykał wieko tego basenu tak jakby tak żaluzjowo, więc no, aha, bo on liczył na to, że ona wypłynie, tak? No dobra, no ale oczywiście miała trochę farta, bo nagle już, gdy już prawie ten y, basen się domknął, bo ona się schowała po, jakby pod tą płytą, stwierdziła, że nie wypłynie, to było jakieś przeciążenie i nagle prąd wysiadł, więc on musiał iść i ją zostawić, tak? Więc ona wtedy wyszła i e, pobiegła po tę swoją drugą koleżankę, która była jakaś taka niemrawa i ją zgarnęła i one zaczęły razem uciekać. I udało im się uciec na podwórko, mm, ale on tam właśnie strzelił do nich, yy, usypiając, więc jakby no wróciły tam, gdzie były. No i później już yy, przyszło, przyszedł etap operacji. No i to był taki właściwie główny ten taki, e, e, taki obrzydliwy moment, ale jak dla mnie to było mało obrzydliwe. Patryk musiał sobie jakoś tam odwrócił wzrok czy coś w pewnym momencie, ale to nie było jakieś, wiecie, to nie było coś takiego, że nie wiem, pokazywali wszystko, tylko no nie wiem, coś tam od, musiał odkroić im kawałki chyba polików, e, żeby jakby, żeby połączyć jakby od tego momentu. Wyobrażacie sobie. No i, no i tam zszył to wszystko.
E, no i obudził ich w pewnym momencie, no i ogólnie byli sześcionogą. E, pa-, pan Azjata był z przodu. E, on oczywiście, e, nie mówił po angielsku. Mm, film był w języku angielskim, bo jakby chyba dlatego go zostawił, żeby było zabawniej. E, I, e, aha, no dobra, no i jak oni powstali, ogólnie z tą ostatnią, ta w środku to była ta, co uciekła, ta ostatnia to była jakaś taka niemrawa i w ogóle coś było z nią nie tak, bo ona te, e, ona miała tylko na twarzy tutaj te rany, tak, bo była ostatnia, ale, e, coś jej się tam kiepsko goiło i jakoś tak wyglądała, była trochę szara. E, no i, e, ktoś tam zadzwonił nagle do domu, do drzwi i okazało się, że to jest dwójka policjantów, którzy szukają tych, e, te turystki. Ja nie wiem właściwie już, e, jak oni się tam znaleźli i skąd mieli jakiś trop, ale jakiś musieli mieć trop. No i on, e, tam ich przyjął, bo oni chcieli oczywiście, oczywiście wejść, dał im, e, też coś tam im dorzucił do picia, e, e, ale jeden z nich, e, chyba niechcący właściwie zbił, wypadła mu ta szklanka czy coś, mm, więc tylko jeden się napił z tego. No i oni ogólnie byli tacy, no dobra, że oni chcą się rozejrzeć po całej chacie i iść tam do podziemiów, a on był taki, no nie, bo w podziemiach jest moje laboratorium i w ogóle fuck off, nauczyciele. E, i, e, I oni byli tacy, no dobra, no ale to ogarniemy nakaz w ciągu piętnastu minut, jakby dziadzie, dziadzie chory. A on był taki, no to idźcie sobie ogarnąć. No i oni poszli. E, no i wtedy, w tym czasie, jak to się działo, e, to jakby ta sześcionoga e, miała czas, e, aby coś tam, nie wiem, próbować wykombinować. I wcześniej, w międzyczasie mi się wydaje chyba, oni jakoś e, zgarnęli skalpel taki le- lekarski, skądś tam chwycili, nie wiem, czy chyba jak jeszcze byli rozłączeni, nie wiem, nie wiem. Mm, no i e, e, przekazali sobie, że ten pierwszy miał ten skalpel, no i jak ten, e, ten creep e, wrócił do nich, to oni mu wbili ten skalpel jakoś tak w nogę, nie wiem, w kolano czy coś tam, więc on był taki, że no ała. I oni wtedy, i, aha, i on wtedy upadł i wtedy ten pierwszy, ten Azjata, e, wgryzł mu się w szyję swoimi zębami, więc to było dosyć spoko. E, choć wiedziałem, że jakby, no rozumiem, że sytuacja była taka, wiecie, masz, nie wiem, jakąś obcą babę przyssaną do tyłka, więc mm, nie wiem, e, ale ogólnie wgryzł mu się tak dosyć płytko, bo nie trysła krew. Nie trysła krew jak w Devolaju, e, tylko po prostu odgryzł mu kawałek ten i wypluł, ale nie było żadnej tryskającej krwi, więc no wiecie, za płytko, tak. E, no i ogólnie sobie poszli, w sensie zaczęli iść, musieli iść po schodach, a połączeni tak, nie, e, w sześcionogę. No ale tam szli, jakoś im szło, nie za bardzo, ta ostatnia już była taka już taki, wiecie, no szary ziemniak. No i, e, I co tam było? Aha, i oni chcieli się wydostać y, właśnie na to podwórko jego, ale y, tym razem było to jakby te drzwi tarasowe zamknięte, więc on tam, y, oni chwycili lampę i chcieli tą lampą rozwalić i zaczęli walić tą lampą, ale tamten y, ten stary creep się przyczołgał już do nich i on się przyczołgał, e, nie wiem, chyba z tym skalpelem czy z czymś tam się przyczołgał, no ale coś tam miał, jakąś broń. No e, i oni byli tacy, o god, nie, że jakby nie, już jakby wystarczy, doszliśmy za daleko. No i wtedy y, ten Azjata podniósł z podłogi kawałek szkła. Wydaje mi się, że to był kawałek szkła z niby z okna, chociaż to okno się w ogóle nie zbiło i nie było widać, żeby coś z tego okna odpadło, więc nie wiem. E, I, e, i odwrócił się do niego, więc musieli tak zakręcić kółko jak na rondzie. E, I a tamten dziad w drzwiach tak sapał i leżał i patrzył się. No i ten, ten miał jakiś taki monolog swój, e, jakiś tam, po czym podciął sobie gardło. Mam na myśli nie, nie starego dziada oczywiście, tylko tego pierwszego, co był e, sześcionogą. Więc no trochę kiepsko. Rozumiem, że mógł być już zmęczony tą sytuacją, no ale był jakby pierwszą osobą w sześcionodze, więc no te dwie dziewczyny już właściwie zostały skazane na niepowodzenie, no bo mają jakiegoś martwego kolesia przed sobą. Ehm, no yy, i co dalej się wydarzyło? E, aha, okej. No i wtedy e, ci policjanci zdążyli już wrócić i zaczęli dzwonić, więc on nie zdążył nic z nimi zrobić i je tak zostawił. E, no ale jakby miał odgryziony kawałek szyi i, e, i ranione, nie wiem, nogę, z którego mu leciała krew, której, więc nie mógł tak po prostu wstać i iść im otworzyć drzwi. Więc e, oni w końcu wyważyli te drzwi, a on się skitrał e, tam w tym pomieszczeniu z basenem wewnętrznym. E, I jeden z tych policjantów tam e, zszedł i on go oczywiście zabił. Wbił mu ten skalpel i jakby no nara. E, I to był chyba ten, który nie wypił nic, e, bo rozbił tę szklankę. E, a ten drugi e, zobaczył, znalazł te, te dziewczyny, e, te sześć, sześcionogę i był taki, okej. Okay. No i znalazł w końcu tego e, creepa. I nie wiem, jak to się stało, ale ten creep nagle miał pistolet. On chyba miał ten pistolet wcześniej, ale właściwie nie wiem, czemu go nie używał. E, no, ale jakby e, No strzelił do tego policjanta. Ten policjant wszedł do tego pomieszczenia z basenem. Nie wiem, jak się nazywa pomieszczenie z basenem. Basenownia. E, I e, no i tamten wtedy też do niego strzelił. I tak za, ogólnie zaczęli sobie trochę strzelać. No i ten policjant dostał chyba ze dwie kulki w brzuch jakoś, a ten stary dziad dostał prosto w czoło, więc dziesięć punktów. No i jakby ten dziad był już jakby dead, nie? Bo nie był jakimś e, kosmitą jednak. E, no a ten policjant, no wydawało się, że może jeszcze będzie okej, ale on coś tam kaszlał wcześniej, bo on chyba właśnie był tą osobą, która wypiła z tej szklanki, nie wiadomo co, więc właściwie stwierdził, że już jakby ma dosyć i wpadł do tego basenu, do tego swojego kolegi i no i tam został. No i, e, i koniec końców jeszcze zostały te dwie dziewczyny przysate do siebie. Mm, no ale jak ja mówiłem, tamta szara, ta ostatnia była już taka, że nic z tego nie będzie i po prostu kipła. No i e, została ta środkowa, która miała po obu swoich stronach, zarówno w ustach, jak i w tyłku martwych ludzi. No i nic nie mogła nic zrobić za bardzo, no bo jakby pff, nawet nie mogła się ruszyć nigdzie, nie? No i tak się skończyło. E, a, i jeszcze, bo pominąłem jeden ważny wątek. E, tak, był, był, był wątek srania sobie do ust. Oczywiście. E, wydaje mi się, że to się wydarzyło raz, no i nie było tego w ogóle widać, bo jakby byli połączeni ze sobą, ale było to... Można się było domyśleć, że to się dzieje. Jakby ta dziewczyna nie była zadowolona za bardzo. Okej? Podejrzewam, że jak większość ludzi w takiej sytuacji. Ehm, no i tyle, no właściwie. Nie, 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 nie oceniam tego filmu jakoś źle, szczerze mówiąc. Uważam, że e, biorąc pod uwagę, że został napisany, wyprodukowany i wyreżyserowany przez tą samą osobę, co zazwyczaj świadczy o tym, że to będzie taki film klasy Z, po prostu jak The Room, to to nie było coś takiego. Był interesujący. E, czy zamierzam obejrzeć kolejne części? Tak. Zamierzam. Dlaczego? Nie wiem, bo chcę. E, I to by było na tyle dzisiaj, więc e, dzięki, pa pa!